Import produktów do EmpikPlace. Aby przenieść Twoje produkty do katalogu EmpikPlace, przejdź do zakładki Lista produktów. W tym miejscu rozpocznie się pobieranie Twoich produktów do aplikacji z konta źródłowego z prędkością 1 produkt na sekundę. Jeśli masz większą ilość produktów, poczekaj do ukończenia pełnego pobrania. Status pobierania produktów możesz podejrzeć w zakładce Ostatnie akcje. Po pobraniu wszystkich produktów możesz w aplikacji oznaczyć produkty, które chcesz wysłać do EmpikPlace. Kliknij w checkbox przy produkcie, który chcesz wysłać, a następnie kliknij w przycisk Oznacz do importu do EmpikPlace. Wyłącznie produkty, które są oznaczone do importu, zostaną przesłane. Jeśli masz wiele produktów, możesz oznaczyć wszystkie produkty do importu, klikając w przycisk Zaznacz na wszystkich stronach, a następnie Oznacz do importu do Empik. Po oznaczeniu produktów do importu zostanie aktywowana możliwość przeniesienia produktów. Kliknij przycisk Przenieś produkty do Empik, aby rozpocząć import. Postęp importu możesz śledzić w ostatnich akcjach. Po ukończeniu importu w panelu EmpikPlace w zakładce Katalog importy produktów możesz zweryfikować poprawność Twojego importu. Przechodząc dalej do zakładki Katalog Manager, możesz podejrzeć założone produkty i ich status akceptacji. Możesz również bezpośrednio z aplikacji przejść do Katalog Managera, klikając w status produktu. W Katalog Manager możesz sprawdzić, jak został do katalogu Empik przesłany produkt oraz uzupełnić brakujące dane, tak aby karta produktu miała jak najwyższy stopień wypełnienia danych, co może pozytywnie wpłynąć na jego sprzedaż. Aby wzbogacić kartę produktu o dodatkowe dane, kliknij w ikonę edycji w prawym górnym rogu panelu. Następnie uzupełnij informacje w wybranym przez Ciebie parametrze. Gdy Twoje produkty otrzymają status opublikowany, są już gotowe do dodania do nich oferty, ceny i stanu magazynowego. Wtedy dopiero będą widoczne na portalu empik.com. Oferty do produktów możesz dodać zarówno bezpośrednio w panelu EmpikPlace lub Twoją dotychczasową integracją, np. Baselinkerem.
Oferty możesz również dodać i synchronizować co 30 minut bezpośrednio w tej aplikacji w zakładce Ustawienia cen i stanów.